Chwycić tak w rączkę i jeść. O. Robiło się naprawdę ekspresowo. I powiem szczerze, że uwielbiam to śniadanie. Cześć, witam Was serdecznie u mnie na kanale, witam Was w nowym roku, ponieważ nie miałam okazji się jeszcze przy, przywitać w tym nowym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym. E, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że Sylwestra spędziliście w miłym towarzystwie, przyjemnie, tak jak ja. E, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, e, mam nowe cele na ten rok i dzisiaj zaprezentuję Wam pięciominutowe, trzy szybkie śniadania wysokobiałkowe, niskowęglowodanowe dla osób zapracowanych, zalatanych, takich jak większość z nas. Trochę mnie ostatnio było mało, ale wracam do regularnego nagrywania. Miałam gości, dużo się działo między świętami a Sylwestrem. E, także po prostu byłam w takim zawirowaniu, intensywnym życiu. Teraz wracam, wracam do tego, co kocham, będę nagrywać regularnie, także będziemy się częściej widzieć. Zabieramy się za gotowanie. Najpierw zetrę sobie serek cheddar. E, można kupić taki ser, e, oczywiście starty. Ja takiego sera nie dostałam startego, dlatego trę go na tarce i będziemy z tego serka przygotowywać dzisiaj coś pysznego. Składniki na pierwsze śniadanie: ser cheddar, dwa jajka, przyprawy oraz szczypiorek. Uwielbiam żółtka półpłynne, dlatego nie przewracam jajek na drugą stronę. Jeśli lubicie żółtka ścięte, zróbcie to teraz. Na koniec polewam moją potrawę, moje pomidorki oliwą z oliwek. Voila! Szybkie, przepyszne śniadanko jest gotowe. Tak się prezentuje pięciominutowe śniadanie. Zrobiłam je w ekspresowym tempie, naprawdę. Mamy tutaj białko, mamy zdrowe tłuszcze. Świetna opcja na szybkie śniadanie. Ja się zabieram oczywiście do testowania. E, to jajeczko fajnie jak troszeczkę przestygnie, bo można je sobie fajnie chwycić tak w rączkę i jeść. O.
Niebo w gębie. Wiem, że to trochę głupio rękoma. Jest przepyszne. Składniki na śniadanie: passata pomidorowa, przyprawy, ja użyłam sosu sojowego, ostrej papryki, soli oraz pieprzu, zielona papryka, taka szpiczasta, jajka oraz szczypiorek. Ta papryka ma dużo niższy indeks glikemiczny niż tradycyjna papryka, dlatego bardzo często jej właśnie używam. Śniadanie gotowe. Robiło się naprawdę ekspresowo. Nie patrzyłam na zegarek, ale myślę, że w pięciu minutach na pewno się z-, zmieściłam. Jest to świetna opcja śniadania dla zabieganych, szybkiego śniadania, do tego pełnowartościowego, wysokobiałkowego, z dodatkiem tłuszczyku. Czas na trzecie śniadanie, pięciominutowe, ekspresowe. I powiem szczerze, że uwielbiam to śniadanie. Jest to śniadanie, które robi się po prostu w mig, a smakuje tak. Będziemy robić tortillę, tortillę bezglutenową, low carb, keto, bez zbóż, coś wspaniałego. Składniki na śniadanie: ser cheddar, pieczone mięso lub jakaś wędlina, sałata, pomidorki, czerwona cebula oraz majonez. Ja majonez ukręciłam sama.
Ser zapiekamy około trzy minuty, tak żeby on się razem ładnie spiekł. Dopiero po tym czasie obracamy na drugą stronę. Tortillę wykładam na ręcznik papierowy, tak żeby ten nadmiar tłuszczu pozostał w ręczniku. I tak wygląda to cudo. Inaczej tego nazwać nie można. No, są przepiękne i przepyszne.
I czy to nie wygląda apetycznie? Ja takich tortilli od razu robię dwie, trzy, bo jedna to jest mało, także róbcie sobie od razu kilka, bo one są tak dobre, że naprawdę jedną się nie najecie, będziecie chcieli więcej i więcej. Do tego e, niskowęglowodanowe, także spokojnie możemy sobie na takie tortille pozwolić. Także moi drodzy, ja się pomału z Wami żegnam. Zachęcam Was do zostawiania opinii swoich, dzielenia się komentarzami. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia ikonki subskrybuj oraz, oraz dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o moich treściach. Ja się żegnam, widzimy się w kolejnym filmiku. Ściskam Was mocno. Buziaczki ode mnie, trzymajcie się zdrowo, pa pa.